Jest dziki. Jest zły. Zły. Cik, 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 cik. Ma bardzo ostre kły. Kto
spotyka w lesie dzika, ten
na drzewo zaraz smyka.
Jestem dziki, przemykam po lesie lekkim chodem. Mimochodem, znaczę swój teren smrodem. Targam brodę, kiedy ruchy planuję. Bardziej czuję niż rozumuję. Kamufluję się w trudno dostępnych chaszczach. To są moje ostępy, zwłaszcza kiedy mam brzuch pełny. Nie potrzebuję płaszcza z wełny. Nocami strzelam oczami, strzygę uszami. Wciągam świat czujnymi nozdrzami. Jak pies, jak dzik, jak koń, jak sarna. Wspólna jaźń interplanetarna. Wszystko wiem, wszędzie jestem, nic nie wiem. W amoku pędzę przed siebie. Ślad na glebie, ptak na drzewie, znak na niebie. Jestem dziki, jestem dziki. To jest straszne, że jestem dziki. Jestem dziki, jestem dziki. To jest straszne, że jestem dziki. Jestem dziki, budzę szacunek, nie postrach. Nienawidzę waszych miast i autostrad. Księżyc moja siostra, słońce brat. Wytężam gębowy aparat. Nie potrzebuję dobrych rad, ni złych porad. W rosie poranka czuję już chłód wieczora. Słyszysz? Trzaska gałąź, spada kora. Bezpieczna jest tylko moja nora. Mam czujne uszy, mam wzrok penetrujący. Sieję wokół ten flow niepokojący. Skradający się flow. Wow. Skąd on się tutaj wziął? A przecież mamy kamery na strzeżonych osiedlach. Mury i płoty, bzdury i głupoty. Pamiętaj, każdy płot ma dziurę, mur ma wyrwę. Zanim się dowiesz, że wszedłem, to wyjdę. Jestem dziki, to jest straszne, że jestem dziki. Jestem dziki, jestem dziki. To jest straszne, że jestem dziki.
Jest ma bardzo ostre kły. Jest zły.
Jestem Zawsze miałem z tym problem. Ostatnio gadałem o tym z moim ziomblem. Nie odnajduję się specjalnie w tym świecie, w mieście, w czterech ścianach, na planecie. Na parapecie stoi Budda z kamienia, spokojny, mi wali serce i dudni ziemia. Z jakiego jesteś plemienia? Nie znasz mnie, nie znasz mojego imienia. Jestem dziki, jestem dzikusem. Przemieszczam się jednym susem. Biegnę kłusem, galopem i cwałem. Z pierwszym wiosennym szkwałem. Jestem dziki, jestem dziki. To jest straszne, że jestem dziki. Jestem dziki, ja jestem dziki. To jest straszne, że jestem dziki. Jestem dziki, jestem dziki. To jest straszne, że jestem dziki.
Ja naprawdę jestem dziki.
Jestem dziki, jestem dziki. To jest straszne, że jestem dziki. Jestem dziki.